Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony venomlazarus i kolejna część Mind Path to the Thalamus, czyli droga, umysł, droga do prawdopodobnie wybaczenia, oświecenia, trudno powiedzieć, ee, ponieważ tego słowa się nie tłumaczy. Utknęliśmy tutaj w pewnym puzzlu, puzzlu, tak, i wędrujemy tam, gdzie słońce, tam, nie wiem, czy widzicie, tam jest drzewo. E, według historii już wiemy, że mamy udać się w stronę drzewa, żeby znaleźć e, prawdopodobnie swoją siostrę, którą, e, która zginęła, trudno powiedzieć w jakiej sytuacji, a, i prawdopodobnie poprosić o wybaczenie, coś takiego, no bo o to, co w tej grze chodzi, to jest człowiek... O, i tutaj jedna rzecz, zobaczcie, którą ominąłem, nie, nie patrzyłem, tu jest przecież murek. I musimy z tą kulką wrócić. Taka prosta rzecz, a tyle problemu nastarczyła, no. O, murkiem. Dobra, mamy kulkę. Teraz musimy iść po drugą kulkę. Tu postawimy kulkę. Tu się podniesie most. Bardzo fajnie. O, teraz widać lepiej, gdzie idziemy w stronę słońca. Ciekawe, umysł, umysł rzeczywiście jest w pewnym sensie labiryntem, ale aż takim, no. Dawaj tą kulkę. Okej. Teraz tak naprawdę musimy się dostać jakoś do jakiegoś portalu. Czekajcie, teraz tak. Czy ja chcę, żeby to padało? Na razie powiedzmy, że to wyłączę. Okej, tu jest mostek, widzimy. Niestety nie możemy wejść głębiej do wody, bo utoniemy, bo najwidoczniej mój bohater nie umie pływać, chociaż to jest woda umysłu, to znaczy w sensie wymyślona woda, tak? Okej, zobaczcie, jakie fajne. Tutaj postawimy. O, i mamy odpalony. Weźmiemy może tą kulkę ze sobą. Nie byłoby to głupie. O, wpadłem. Nie, nie tu był pomost. O, he. Cześć. Jak tu ładnie. Yy, nie do końca jestem pewny, czy jak postawiliśmy na tych grzybkach, roślinkach, prawda, czy to zmieniło porę dnia na noc? Trochę jak noc. I to co, to ma być księżyc? Chyba ta. A jak fajne promienie widać, widzicie? Świetne. No dobra, mamy tutaj portal. Przejdziemy przez niego. Fajnie, że rzeka wpływa w niego.
Eee, domyślam się, że gdzieś na górę musimy wejść, a jak wrócimy, to co? Gdzie się... A, widzicie. Dobrze, że wziąłem kulkę. Widzicie? Dobry pomysł. Puścimy kulkę szybko. Pójdziemy tu i mamy windę. I to za free. Dobra, tylko gdzie dalej? A! Z drugiej strony. Huh. Okej. To chwila skupienia i tak naprawdę jesteśmy w stanie rozwiązać te puzzle. Dziwne te niebo, nie? Jakiś... Okej, przechodzimy tu. I luzik. Idziemy dalej. Oj, coś... Ja się zastanawiam, co będzie dalej, bo powiem szczerze... Wow, bańka. Karteczka poleciała tam, czyli tam musimy wejść. Ktoś nas stanowczo prowadzi. U, u, u. Nie, to się odbijamy od tego. Znowu jesteśmy w jakimś... Przeskoczymy? Nie, nie przeskoczymy. Dobra, czyli się nie da przeskoczyć. Czyli będziemy szli jakiś tutaj... Um, musimy coś znaleźć. To jest jakaś jaskinia. O, dziurka? Okej, czekajcie. To tylko kulki brakuje. Już chyba wiem, o co chodzi, czekajcie. Aha, tędy można było wejść. Okej, ale... No, weźcie tą... No weź się! O, dobra. Zwój neuronów. Jest to bardzo ciekawa gra, bo ja wam powiem, naprawdę ładnie zrobiona z głową. Tylko gdzie jest krzaczek, który... Tu mam wrzucić? He? I? Aha! Muszę stać tu. Dobra, będę wiedział na przyszłość. Ładnie zrobione. O, roślinki, jakieś krzaczki rosną, nie? No dobra, czyli gdzieś w tej dziurze jest yy, coś dezaktywującego na chwilę tą bańkę. O. Okej. Podoba mi się to. Podoba mi się to. Tu trzeba myśleć. Hm, to jest abstrakcyjne. My myśleć w mózgu. W sensie w umyśle, nie? Czyimś. Okay. I tu, tak? Tu.
No proszę cię. Nie wyszło. Jeszcze raz. Kurde, daleko ta kulka jest tylko. Chlup. Okej. Weźmiemy. <clears throat> Thalamus. Skąd oni wymyślili takie słowo thalamus? Może to gdzieś jest. Trzeba powygooglować temat, ja wam powiem. Zobaczyć, o co chodzi z tym thalamus. E, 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 tu. Okej. Skaczemy. Jest! Udało się. Uff. Wow! Ty, ktoś tam jest. Jakiś człowiek. To jest ten rysunek. Dziwne. Człowiek. Nie wiem, czy mam się go bać, czy nie. Idziemy w stronę drzewa, dobrze, idziemy. Mam nadzieję, że tylko te skały się nie zaczną zamykać. Albo coś w tym stylu. Okej. Ciekawa wizja, ciekawa wizja. No mówiłem, że człowiek, to jest, bohater jest...
Her drawing was still guiding me.
A?
I could feel the thalamus looking over me, waiting for me.
Aha.
I didn't know what I'd rather find in there, Sophia or a forgiving God. In the end, I found them both, but not quite how I expected.
Aha, czyli de facto tak, jesteśmy ciągle prowadzeni przez jej rysunki. To są te karteczki Sofii, czyli naszej, chyba dobrze pamiętam, siostry, em, która zginęła wcześniej. Jak nie wiecie, jak jej historii nie znacie, to obejrzyjcie poprzednie odcinki. Yy, no dobra, a i on mówił, że yy, czuł, że ten thalamus, czyli to drzewo, czeka na niego. To jest symbolika. Coś tu kuźwa za dużo mgły. Yy, symbolicznie. Yy, I on nie wie, czy znajdzie na końcu Sofię, czy wybaczenie Boga, bo on się czuje winny. Dobra, tam jest. Oj, nie podoba mi się to. I nie wiem, kto to był ten człowiek tutaj, tak, co widzieliśmy go. Cholera jasna. What? Nic nie widzę. E? O. What the fuck am I? Nie wiem, gdzie jestem, ale...
Okej, czekajcie, tu jest jakiś krzaczek. Murek, którego nie możemy przejść, bo jesteśmy... A nie, możemy, dobra. Tu są krzaczki, które teleport nam aktywują. Czyli idziemy w stronę migającego światła, no bo... Hmm. No nie mam wyjścia, ja nic nie widzę, nie wiem, widzicie coś? Słupek. A! Toż to jakaś latarnia. Okej, wszystko fajnie, tylko gdzie dalej? E, musimy znaleźć kulkę, żeby teleport odpalić, czyli musimy poszukać w tej mgle. Hmm. No nie podoba mi się to za bardzo. Nie lubię we mgle chodzić. We mgle przeważnie... Kurna. Shit. Shit, jeszcze raz shit. Idziemy za kolumnami, może to coś pomoże. I skąd tyle tej mgły? Mgła się przeważnie... Eh, czekajcie. Nie mogę... O. Mgła się przeważnie tworzy nad zbiornikami wodnymi albo niedaleko. Hmm. Nie czaję tego, ale okej. O, jest tutaj coś. Hmm? Zabierzmy kulkę i co się stanie? A, i to było odpowiedzialne za mgłę. Uuu. Uuu. No dobra, ale musimy się dostać tam. Żeby się tam dostać, to pierw sobie odpalmy... Kurde, ładna muzyka. Portal sobie odpalmy. A gdzie to było? To do... Tam jest to drzewo talamusowe. O, tam jest, dobra. Ładna łąka, ale bym błądził, gdyby nie te kolumny. Oj, byłoby niefajnie. No zresztą tam murki są wokół. Jakiś... On, on, on podchodzi do tej sprawy dosyć pozytywnie. Zauważyliście, że się nie może doczekać, kiedy... Uuu. Jeszcze jedna kulka? Weźmiemy. Świecąca.
Ojo, ile teleportów tu wszędzie. Tam, tam. Nie za bardzo czaję, po co mi ta świecąca kulka, ale spróbujemy. Bo chyba mgła mi nie jest potrzebna do niczego, co? Hmm. No nic, przejdziemy, zobaczymy, co dalej będzie. O! Jakieś biurko. Eee... Tu jest wszystko rozwalone, żeby tam wejść. No chyba, że... Chyba, że dam radę, czekajcie. Ta, przy moim skoku to... O nie, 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 taki kawał to... Chociaż... Można spróbować tu. Okej. Okay. E! E! Ja! Ja! Hop! Hop! Prawie! Utknąłem. E! Nie, to nie, raczej chyba nie tędy. Czekajcie, czekajcie, jakieś pokazuje... Oj, utknąłem teraz to na poważnie. Widzicie, jak szedłem? Takie smużki były. No dobra, ten portal do, do czego prowadzi? Ten. Zastanówmy się. I jesteśmy z powrotem. Hmm. Gdzie jest moja kulka? Poleciała. Wracaj! Ty, może tą kulkę z powrotem musimy... No, to może być... Może być to. Tylko czekajcie, gdzie był... Jakbyśmy umieścili znowu tam przy tej mgle, tylko żebyśmy wiedzieli, jak tu wrócić. Czekajcie, to tędy pójdziemy. Hmm. Za cholerę nie wiem, gdzie to było. Tam? Za tą drugą, z drugiej strony? Bo wiecie, o co mi chodzi. Może ta mgła coś powoduje, że się, nie wiem, coś podnosi. Taką nadzieję mam. Hmm. Oczywiście się zgubiłem. No czekajcie, przejdziemy sobie tędy. Będziemy bliżej, bo to teleportuje nas. A jak pójdziemy tędy? Haha! Nie wiem, o co chodzi, ale jest fajnie.
E, o, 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 ciurla, ciuryla. Zobaczcie, wo woda podnosiła te, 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 te. Czekajcie, tylko jakoś z drugiej strony da radę przejść. O. Widzicie? Spróbuję to. Jaki peszek. Dobra. Wróćmy tutaj. Okej, wszystko się podniosło. Dam radę? Oczywiście, że nie dam rady. Muszę, kurde, od nowa? A nie, czekajcie. E. E. Trochę cheatowo, ale, ale dałem radę, dobra. Czy cheatowo w sensie pewnie nie tędy droga. Wow. Okej. Okej, daliśmy radę. U, tam daleko widzicie portal. Okej. I tędy. Do następnego, kurczę, pewnie portalowego jakiegoś kombinactwa. No ale... Cóż, no. Really? Where am I? Zaraz. Przepraszam bardzo, znowu słup widzę. Jakoś tak... Wszystko fajnie, tylko gdzie ja mam iść? Mm, no dobra. No nie wiem, dobra, domyślam się, że co, no tędy. Spróbujmy. Chociaż jest to naprowadzanie. Mamy tu coś. Okej. Sprawdźmy to. Taka mroczna. O Jezus, jakiś roz... Dobra. Uuu, dobra, jesteśmy tu. Czekajcie, czekajcie. Tu będziemy musieli później pójść. Się nam most ułoży, dobrze. Okej, zejdźmy sobie tu. Tam jest główna... Muszę znaleźć... What? Przed chwilą tu byłem? Muszę znaleźć kulkę...
Hmm. Po pierwsze tą mgłę wyłączyć. Czekajcie, gdzie to miga? Tam. No. Trzeba by to... Bo tu jest tak, tu jest jedna kulka, która musi tu być. Chyba że... Bo ona uruchamia portale, tak? Dzięki temu będziemy widzieli świecącą się kulkę. Więc zaraz, zaraz, zaraz zakombinujemy i będziemy widzieli. Tylko trzeba... O! Widzę to od wody. Okej. Tak, to jest od wody. To jeszcze tylko pozostało nam znaleźć kulkę. I wyłączyć tą cholerną mgłę. Nie wiem, idę gdziekolwiek. Myślałem się, że tam dalej nie ma już przejścia. Wow! Jak po oczach dostałem. Gdzieś tu musi być kulka. Tylko gdzie? Nic nie widzę. Dobra, poczekajcie sekundeczkę. Jestem z powrotem, kochani. Bardzo ważna rzecz. Słuchajcie. Jak we mgle się chodzi, trzeba iść za tymi kolumnami, bo one mnie doprowadziły tutaj. A tu skubaństwo w takim dołku leżało i nie było widać. Dobra, zabierać mi tą mgłę. No. W końcu. A tak to jest, tak to jest, że jest podstępne. No dobra. Teraz trzeba iść do tych obelisków, zostawić, żeby zaczął brać. Jakie piękne niebo. To mi się mniej podoba, te lewitujące kamienie, bo coś czuję, że... Tak, tamtędy będziemy szli, widzicie? O la la. Dobra, e, gdzie były kamienie, kamienie? Tu się, tu się odnaleźć to nie jest tak prosto, już wam mówię. Mm. No gdzie był ten shrine? Tam jest, dobra. Okej, zostawimy tam, żeby deszcz zaczął padać. Wtedy to się podniesie, wtedy wejdziemy tutaj i będzie... Będzie miodzio lodzio. Um, tak ty myślę, przynajmniej. Zobaczymy. Kurde, niebo jest piękne. No. Robi wrażenie. Gra nie jest jakoś super zaawansowana technologicznie, ale powiem wam, że warta wydania każdej złotówki na to, a ona nie była dosyć droga. Ona kosztowała e, na Humble Store jakieś czterdzieści złotych? Coś takiego, trzydzieści pięć może? Tylko jak ja się dostanę tam na górę? O rany, czekajcie. Może podskoczę, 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 podskoczę.
E, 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 e. A, teleportem mogłem się dostać. Eś ty. Jakbym ten wszedł, tam bym się tepnął i tu, dobra. No, no czy trzeba było teleportem, ale widzę, że gra pozwala na ewentualnie troszeczkę hopsasa. Jakie to dziwne. Jest pan Venom. Okej, jest fajnie. Trafiliśmy do kolejnego... Ale widzicie, jakie, jakie tam, jakie tam niebo jest, tak jakby się za, zawalało. Rwało albo coś. No dobra. Idziemy dalej. Odblokowano osiągnięcie Walking in the Fog. Chodzenie w, w tym, w mgle. Fajne. Okej, dzień dobry. O kurczę, ile my tego... What the fuck? Czy jak zejdę z tego, to... Okej. Alright, to robi się ciekawie. Labirynt umysłu, totalny. Gdzie ja je... Tu jest kulka jedna. A gdzie będzie błyszcząca kulka? Teoretycznie tego nie chcę zabierać, bo jak zabiorę, to nie wyjdę stąd pewnie. Zaraz zobaczymy. Ta! Nie, zaraz. Ta! Portal znika. Musimy to zostawić tutaj. No chyba, że czekajcie. Nie jest powiedziane, że tu nie możemy zostawić. Czekajcie. Ciekawe, czy... Okej, teraz tą kulką mogę tu przejść. Shit. Aha. Nie chcemy stracić kulki! I osiągnięcie powinno być za spadanie. Demet. Okej, ee... Wszystko fajnie, ale jak stąd wyjść? Zresztą co za różnica, gdzie ta kulka będzie stała i tak musi być. Czekajcie, o, tu jest przejście. Tam chyba coś jest. <coughs> Czy ja tędy... A, widzicie? Nie da się. Wiecie, o co chodziło, żeby ominąć ten portal, bo portal mnie tepnie znowu gdzieś, prawda? A ja chciałbym tam pójść dalej na skałę. Chyba że z drugiej strony, czekajcie. Teraz zrobię to ostrożnie.
Nie, nie ma przejścia. Ach, ja wiem, co ja powinienem zrobić. Dobra, tu już się nie dostanę. Wiem, o co chodzi. Zobaczcie, zwaliłem. Eee, żeby przejść przez to, trzeba wyłączyć portal, prawda? Czekajcie, wrócimy się po kulkę. Kulka jest tu. Eee, muszę się tędy wrócić. Dobra, jest to logiczne, jest to logiczne. Jesz- jeszcze jest to logiczne. Teraz skoczymy tu. Wyłączy się, widzicie? O to mi chodziło, bo on nas wracał cały czas. A, takie buty. Przejdziemy się tędy. Tu mamy kolejny portal. Przejdziemy przez niego. Gdzie my teraz jesteśmy, że ja się zapytam. I mamy z-, drugą kulkę. O właśnie, widzicie? Już jest połowa puzzla rozwiązana. Druga połowa pewnie po tym mostku. Jak tu, gdzie tu mamy iść? Tam są kamienie. Jak ja się na Boga mam dostać tam? Uuu, uuu, karteczki! Widzę dużo karteczek, czekajcie. Zostawmy tą kulkę na razie, niech tu... Niech mi nie spadnie gdzieś, no. Obejrzyjmy sobie karteczki.
Inside the coma, I was convinced my daughter had also died, but as cruel as it seems, I was only thinking about finding one Sophia at the thalamus.
Aha, że podczas śpiączki... On, e, czy jesteśmy w śpiączce? E, um, przysiągłby, że jego córka też nie żyje, czyli jego córka prawdopodobnie przeżyła to tornado. To, a Sofia, no to... Czekajcie, gdzie ja miałem iść? Tu miałem iść. A cóż to robi, oprócz, że deszcz będzie? A, rozumiem. No dobra, ale... Ty, no ale jak ja mam to zrobić, żeby to w czasie... What the fuck? Że gdzieś tu drugi jest... No nie, no. Ach, czekajcie, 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 czekajcie. Całość się podnosi i tam można się, tam się można tepnąć. Dobra. Widzicie, tam się będziemy musieli dostać. Czyli to trzeba by było zostawić. Okej. Dostać się teleportami tam, ale to i tak nic nam nie pomoże. Cholera, no mam problem. No bo zobaczcie, to wisi w powietrzu.
Chyba, że czekajcie, działa to tak. Nie, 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 nie. Hmm. Żeby to rozturlać. Czy to się da rozturlać? O, kiepsko. Kolejna cholerna zagadeczka. Mm, dobra, tamto nie wiem, do czego się idzie. Wiem jedno, że jest problem. Nie za bardzo go wiem, jak go rozwiązać. Ale to zrobimy chyba w następnym odcinku już. Problem zostawimy sobie na następny odcinek. No, robi się ciekawie. Zobaczcie, jakie coraz bardziej postrzępione te światy. Kurde, do czego my idziemy, to tak naprawdę nie wiem. Więc mam nadzieję, że się podobało. Komentujcie, subskrybujcie i co? Trzymajcie się. Do następnego. Hejka!